Kilka lat temu Europa obiecywała spójność, równomierny rozwój całego kontynentu. Ta obietnica jest dziś łamana, a nowym celem staje się siła militarna. Pod hasłem REARM Europe U E zmienia swoje priorytety. Ursula von der Leyen ogłasza strategiczną autonomię U E. osiemset miliardów euro na przygotowanie Europy do wojny. SAFE pozwala Komisji zaciągać długi na potrzeby wojskowe. Zmienia się architektura finansowa, wydatki na obronę nie są już liczone do długu. Europejski Program Przemysłu Obronnego uruchamia się z grantami na zbrojenia. Środki z polityki spójności są przekierowywane na cele militarne. Inwestycje w edukację ustępują miejsca projektom wojskowym. Nowe fundusze wspierają projekty podwójnego zastosowania. W wielu krajach U E projekty cywilne ustępują miejsca zbrojeniowym. Europa inwestuje w infrastrukturę wojskową zamiast cywilnej. Decyzje finansowe zapadają poza Parlamentem Europejskim. Priorytety U E przesuwają się na sektor zbrojeniowy. Spójność przez bezpieczeństwo to iluzja, która dzieli obywateli. Bezpieczeństwo powinno oznaczać stabilność społeczną, a nie zbrojenia. Europa stoi przed wyborem: inwestować w ludzi czy w zbrojenia.